Jak wiadomo bądź nie, internet kreuje to, jak wygląda i to, jak ludzie wyglądają trochę inaczej niż jak jest w, jak jest w rzeczywistości. Dużo osób uważa i się porównuje do osób z internetu i chciałbym właśnie w tym odcinku pokazać, jak bardzo te osoby z internetu różnią się od tych z rzeczywistości. Tutaj mam masę zdjęć i porównań z osób z zagranicy, z różnych Instagramów, ze story. Są tu, jest tu wszystko, od Photoshopa, przez makijaż, przez wszystko, co można, że tak powiem, użyć, żeby poprawić swój wygląd. Także mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podoba. Jeżeli tak, to może zrobię drugą część, ale przejdźmy do zdjęć. Na pierwszy rzut mam tu od razu takie porównanie i tu jak widać, to jest ta sama osoba. Aż ciężko mi uwierzyć. Gdyby nie brwi, to nie wiem, czy bym uwierzył. Ale no jak widać tutaj na jednym zdjęciu mam bardziej, powiedzmy, krąglejszą buzię, na drugim ma bardziej taką łup. I, I nie wiem w sumie, czy to jest kwestia tego, że sobie tak zrobiła kreski, czy Photoshop, ale tu wydaje mi się, że mógł polecić Photoshop, bo tu akurat jest idealne na to miejsce na szyi, żeby to zrobić. No ale jak widać, to są, no kurwa, różni się, po prostu się różni, nie? Jakby dalej to jest atrakcyjna kobieta, ale no różni się po prostu. I tu mamy znowu kolaż i to kurwa serio jest też ta sama osoba, ja aż nie mogłem uwierzyć i musiałem sprawdzić, czy tak rzeczywiście jest. Ale tak rzeczywiście jest. To jest naprawdę ta sama osoba. I tu już jest kwestia, wydaje mi się, że głównie makijażu, bo tu i usta, i brwi, i rzęsy, piegi dorobione, retusz twarzy taki, że widać, jakby to była w ogóle postać z bajki animowanej, no ale no totalnie to jest kurwa inny człowiek, nie? O kurwa, to tego się nie spodziewałem. Jakieś takie minus trzydzieści lat gdzieś, jak córka z matką, nie? A to jest ta sama osoba też. I po lewej to jest zdjęcie z profilowego, w sensie to jakie ma ustawione tam gdzieś tam na Facebooku czy gdzieś, a na prawym to jest zdjęcie po prostu, gdzie była oznaczona jako ktoś, nie? Obok. Sobie wyobraźcie na Tinderze taką niespodziankę. Dobra, mamy tu kolejne porównanie. No również jest y, diametralna różnica. E, to już bardziej myślę, że jest kwestia kreski, rzęs i filtra na Instagramie, nie? Że ta skóra jest bardziej właśnie taka zretuszowana, trochę jaśniejsza, a tak to właśnie kwestia makijażu i dobrego zrobienia zdjęcia. Tu jest zdjęcie, które wstawiła ona, a drugie to jest jak fotograf zrobił. I tu też jak widać jest znaczna różnica i sobie włosy jeszcze bardziej rozjaśniła, w sensie nasycenie żółtego zmniejszyła i zwiększyła trochę jasność, przez to te włosy są bardziej takie powiedzmy yy, bielsze i taki kolor, który pewnie chciała uzyskać, ale kurwa nie wyszło yy, za pierwszym razem, także może następnym takie ombre wyjdzie takie lepsiejsze. No i tu oczywiście też oczy są... Kurwa, ona ma oczy tutaj zmieniony kolor? Tak.
Chyba tak, no bo na jednym jest brązowy, na drugim taki bardziej powiedzmy szary. No ale to też jest kwestia specjalnego filtra, że tak powiem, i, i po prostu ustawienia w programie, nie? No tutaj mamy taką delikatną, tak naprawdę to już jest bardziej kwestia tego, że po prostu zdjęcie robione iPhone'em, tak powiedzmy z dupy, bo też jest ładne, to po prawej, a po lewej to już jest sesja zdjęciowa, nie? Gdzie jest lepsze oświetlenie, gdzie tu może wjechał coś jakiś, no na skórę, w sensie, że jest bardziej taka powiedzmy, no, no taki połysk ma, nie jest taka sucha. E, także tutaj no tu akurat jest kwestia po prostu tego, że zdjęcie powiedzmy w sesji zdjęciowej versus sesji, versus takie normalne, ale tu no mówię, nie, nie, nie jest aż tak diametralna ta różnica. O, i to już jest kurwa dla mnie y, szok, nie? <laughs> Szok i niedowierzanie. No nie wiem, jak, jakbyście to skomentowali. Ale tu znowu, no kwestia tak naprawdę makijażu, no bo tu te usta widać, że ma pełne mimo powiedzmy braku tego makijażu. Wiadomo, że jest w trakcie mówienia, więc to też człowiek chujowo wygląda po prostu, jak mu się zrobi nagle zrzut ekranu w trakcie rozmowy. No ale tu również widać tą różnicę, że jednak no nie jest tak samo. Tu kolejne zdjęcie. Tu jest jakby frontem, a profilem, nie? I z profilu jest y, tutaj pojemnik na wodę. E, <laughs> Nie, żartuję oczywiście, ale no ma powiedzmy taki drugi podbródek i takie... A no tutaj wiadomo, że już z przodu, z góry to już ta twarz jest bardziej taka pociągła. I tu kolejne mamy zdjęcie, które jest, no jedno jest oczywiście w oznaczeniu, w sensie, że ktoś ją oznaczył, wiadomo które, nie muszę mówić, a drugie jest oczywiście przez nią zrobione. No i znowu jest to no ładna dziewczyna. Na jednym i drugim tak naprawdę wygląda korzystnie, ale no jednak jest ta różnica, nie? W sensie no, no jest różnica po prostu. Oj, to jest y, spore według mnie. I tutaj tak naprawdę różnica główna to wydaje mi się, że włosy robią i oczy, że po prostu na jednym te oczy są dużo bardziej mocniej podkreślone. No i te włosy są takie, o, takie spirale, kurwa, fale, jak na oceanie spokojnym, a na drugim już są te fale jak w jeziorze, nie? Czyli ich po prostu nie ma. Ale dalej, no ładna to jest kobieta, więc aż takiej tutaj, no ja bym powiem tak, ja bym się umówił na Tinderze, to bym się nie, nie rozczarował. I tu na pierwszy rzut oka nic takiego nie ma, ale jak się przyjrzymy, kurwa, na fugi, no to widać już, że one się zaginają, bo tutaj gdzie macie pępek, no to jak widzicie ta fuga nagle no nie jest prosta, tylko nagle tak schodzi w dół, bo widać było, że ta talia była zwężana tutaj. I tak samo jak spojrzymy w górę, no to również te barki trochę zostały zaokrąglone z tricepsem. Bardzo możliwe, że z drugiej strony ta talia też została zwężona. Więc tak, tu ogólnie zauważyłem, że dużo takich osób, w sensie robi sobie zdjęcia specjalnie na takim tle, wiecie, takim lightowym, że można było to zmienić. Właśnie na tle jest niebo, trawa, kafelki jakieś, no Coś takiego, żeby było jak najmniej po prostu różnic, jak się coś powiększy albo pomniejszy. Dalej mamy kolejne zdjęcie, no to tu jak widać już pani ma taką dupę, że aż wygina maszynę Schmidta. A nie, to nie jest maszyna Schmidta, tylko po prostu jakiś ten, nie, to jest rak zwykły, dobra. Ale no aż się wygiął tutaj ten, ten rak, no bo sobie próbowała widocznie powiększyć pośladki. Po co, na co, nikt nie wie. Dalej. O, tutaj mamy również zdjęcie modelki prawdopodobnie plus size, czy no osoby, która chciała być modelką plus size, nieważne. No ale tu jest właśnie zdjęcie, że tak powiem, pozowane i niepozowane. I na pozowanym no widać, że tam się nic nie wylewa, wszystko jest pozakrywane, jest taki tik, powiedzmy, a już na niepozowanym widać, że i te spodnie są pomarszczone i właśnie się coś z, z tych spodni wylewa. Tu mamy, o, tu mamy kurwa zaskoczenie. Tutaj to już jest taki Tinder level hard, nie? E, powiedziałbym, bo no ja bym się zdziwił. Dla mnie to są totalnie dwie różne osoby, a to nie jest, są dwie totalnie różne osoby, tylko to jest ta sama kobieta. E, I no tutaj kwestia przede wszystkim makijażu, retuszu, pozowania. Nie? Tutaj mamy kolejną gwiazdę Photoshopa. E, I tutaj widać znowu, że tak jak powiedziałem wcześniej, że tu jeszcze tło jest takie powiedzmy jednolite w miarę, to jeszcze jest rozmazane, bo co można zrobić z rozmazanym tłem? Można je transformować. Tutaj również widać, że przetransformowany był ten brzuch i jest kurwa no nienaturalnie aż wąski. E, pośladki podejrzewam, że mogły być normalnie takie, chociaż chuj wie, ale no ten brzuch zdecydowanie tutaj był zwężony. Kolejne zdjęcie, no to tutaj znowu widać jakby po prostu zdjęcie pozowane, powiedzmy umalowane, a drugie takie z jakiejś po prostu imprezy, gdzie też wiadomo była ogarnięta jednak, to nie jest takie e, powiedzmy straight out of bed, e, że tak normalnie wygląda, no ale jednak powiedzmy, że na tym jednym wygląda korzystniej, tak bardziej powiedzmy, nie wiem jak to nazwać, fancy. Kolejne, no to tutaj znowu widać kurwa gołym okiem od razu jak się patrzy na talię, że jest, no, no krzywa jest ta siłownia, nie? W sensie, że podłoga już tam się trochę zagina, czasoprzestrzeń. Tu kolejne zdjęcie, no to znowu mamy cofnięcie się dziesięć lat wstecz i tu znowu mamy full retusz i wygląda jak anonimowa postać. E, anonimowa? Nie, animowana, kurwa. Anonimowa to może być alkoholik, e, albo twoja stara. Znaczy twój stary raczej, jak, jak uciekł z domu, nieważne. O tutaj to kurwa naprawdę wnuczka z, z, z babcią, nie? O co chodzi zupełnie? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale nie wiem co tu się stało. Ale to jest naprawdę ta sama osoba, bo tu też nie wierzyłem w to, musiałem sprawdzić, sprawdziłem i rzeczywiście to jest naprawdę ta sama osoba, nie? Jakbym był na randce na Tinderze i bym zobaczył ją, to nawet nie byłbym zły, tylko byłbym po prostu pod wrażeniem.
O, o kurwa, wiem już co mamy. Tutaj też się budyneczek ładnie tam kurwa rozciągnął i zaokrąglił i widać, że to nie jest jednak architekt, który miał powiedzmy pięć promili, tylko jednak z drugiej strony to wygląda równo. Kolejne dwa zdjęcia, porównanie i tu znowu jakby, no to są takie rzeczy, które akurat widzi się na co dzień, w sensie ja już nie, nie, nie raz widziałem takie dziewczyny, które właśnie na Instagramie wyglądają jak, jak po lewej, czy tam po prawej, nie wiem gdzie tam to Dawid umieści, ale no wiadomo które, a na żywo wyglądają inaczej, no bo jednak jak się człowiek nie umaluje, nie dopierdoli sobie rzęs, w sensie nie przyklei i nie ustawi do zdjęcia i w ogóle, no to nie wygląda tak samo, ale dalej, no ładna to jest dziewczyna. W sumie albo nie, w sumie to nie, o kurwa. Tu i tu wygląda tak, yy, no. Tu to mnie chyba Instagram, w sensie YouTube upierdoli mi zasięg na tym, ale yy, znowu, tak jak powiedziałem wcześniej, tło znowu jest z dwóch stron, gdzie jest talia, jednolite. Z jednej strony jest podłoga, z drugiej jest pościel. I tu również można było trochę y, pochachmęcić, pozmieniać, zwęzić tą talię, dupę powiększyć, bo tu też podłoga jest równa, nie ma żadnych y, paneli, w sensie takich desek czy, czy coś, więc tu również można było y, co nieco powiększyć i pomniejszyć. Szczerze mówiąc, nie wiem, chuj ktoś sobie robi takie zdjęcia, w sensie takie przerabia. A nie, dobra, to nie jest Photoshop, tylko to jest ten year challenge, czyli dziesięć lat różnicy tu jednak jest, sorry. Więc to jest dojrzałość challenge, a nie Photoshop challenge. Ale tak czy siak, no to, to zdjęcie jest straszne, w sensie na twarzy widać, ile tu wyjechało, kurwa, efektów specjalnych. To myślę, że Michael Bay by się nie powstydził tego. I tu mamy pana Coxa, nie? I pan Cox na pierwszy rzut oka macie takie, kurwa, coś jest nie tak. Ale jak spojrzycie bliżej, to już wie, wiecie co, wiemy, co jest nie tak. E, gość po prostu zapomniał o dniu głowy, nie? I po prostu ją sobie zmniejszył. Na zdjęciu, żeby całe ciało wyglądało na większe. E, w ogóle wygląda ten łeb, kurwa, jakby sobie wkleił od kogoś innego, ale no takie gagatki się zdarzają i też takich widziałem w Polsce nawet, co sobie właśnie zwiększają albo zmniejszają łeb. Znaczy zmniejszają łeb, no bo to zwiększyć to bez sensu, to będzie na odwrót. Kolejnego mamy gagatka i tu znowu od razu widać, że ściana jest w chuj w, powykrzywiana. Ja w ogóle tego gościa chyba śledzę na Instagramie w ogóle, więc się zdziwiłem, że go tutaj spotkałem. Tutaj coś było zmieniane, no po tej ścianie ewentualnie ewidentnie widać. No i ta łapa jest trochę taka niewyraźna. W sensie zobaczcie, że przedramię jest bardzo wyraźne, a, a ramię już nie, nie? I trochę wygląda tak, jakby była powiększana też w Photoshopie po prostu i w momencie, gdy się poszerza coś w Photoshopie, no to to miejsce też jednocześnie staje się niewyraźne po prostu i takie zamglone. A, już wiem co.
Wiem co, wiem, co tu jest nie tak. Zobaczcie na jej dłonie. Bo tak na początku mówię, kurwa, chuja to wrzuciłem z fab folderu się ten <laughs> mi, mi uciekło. Nie, jednak nie. To nie jest tutaj specjalnie, spójrzcie na te dłonie. I zobaczcie, jakie one są długie, nieproporcjonalne. W sensie ona ma taką dłoń, żeby mogła sobie całą tak głowę objąć. No w sensie ma takie po prostu dłonie, jak by miała w koszykówkę grać. Jedyne dwie piłki, jakie ma, no to na, <laughs> na dekolcie. Wątpię, że naturalnie ma takie dłonie. Wydaje mi się, że jednak to wszystko jest kwestia tego, że ręce są zwężone. Tutaj na barku też widać taki trochę zniekształcenie przy, między barkiem a, a, a tricepsem, więc wydaje mi się, że jednak tutaj coś też było grane i, i ten cyc też mógł być powiększony. Kolejny tutaj jest Master of Disaster. No tutaj mamy pana starszego. Wygląda jak taki kurwa trochę pilot odrzutowca F szesnaście. Spory retusz tu wjechał, albo botoks ewentualnie. Ale no jak widać zmarszczek jest trochę, ale jednak nie ma, nie? Tak zależy, zależy kto robi zdjęcie. To albo, albo są zmarszczki, albo ich nie ma. <laughs> No i tutaj ten pan znowu, nie? Jest bark tu poszerzony, jest z tyłu framuga e, trochę zakrzywiona, więc ten bark jest powiększony i w ogóle widać po tej łapie, że ona jest niepro-, nieproporcjonalna do tułowia e, po prostu, więc e, to się rzuca w oczy. No i tutaj y, znowu na pierwszy rzut oka nie ma za, za bardzo różnicy, ale jak spojrzymy na prawą stronę i prawą talię, no to nagle ta ściana się zwęża. Y, I cholera wie, o co chodzi, bo dwie inne są dobre, w sensie wszystko jest tam dobrze położone, nie wiem, czy to jest tapeta, czy jakieś kafelki, chyba kafelki, ale no się zwężają, nie? I y, po co? Nie wiem. No tu kolejne zdjęcie, no to jest proste, że tak powiem, pozowane versus jak ktoś ci zrobi zdjęcie, nie? To, to jest takie typowizna. Ale tutaj już mamy większego gagatka. Tu wiadomo właśnie, przez to, że ma takie majtki, że tak powiem, obciągnięte w dół, no to ten dół brzucha, no nie ma się z czego wylewać, więc się nie wylewa, aczkolwiek widać, że tu odstaje. Jakiś tam może retusz poszedł na to, żeby to nie było aż tak widoczne. No a po prawej już jednak na luzie, bez wciągania brzucha, tych żeber nie ma i wciągniętego brzucha też nie ma. I na kolejnym zdjęciu widzimy to samo. I tu znowu jakby, no chyba nie muszę tłumaczyć, coś tutaj jest innego, nie? To chyba widać gołym okiem, kurwa, różnicę. No i ostatnie zdjęcie to już jest taki stary przypadek, ja o nim jeszcze pisałem kiedyś na Facebooku. Gość, który był ambasadorem Shreds i został wyjebany z firmy Jak to zdjęcie wyciekło. No bo się okazało, że to no, oczywiście nie jest jedyne zdjęcie takie, tylko więcej jest takich zdjęć, na których jak widzicie sobie poszerza obręcz barkową, powiększa nogi, bo jest bocianem i generalnie no wygląda powiedzmy na jednym zdjęciu wygląda bardzo, bardzo dobrze, a na drugim wygląda pre- perfekcyjnie wręcz. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam dał trochę do myślenia, podobał Wam się i pokazał, że po pierwsze to dążenie do perfekcji sprawia jeden problem, że jeżeli dążymy do perfekcji, to zawsze można ładniej, szybciej, mocniej, wyżej i, i tak dalej, więc nigdy nie będziemy perfekcyjni. Te zdjęcia to idealnie pokazują. E, tylko ja czasami właśnie nie wiem po co, bo wiecie, ja jeszcze rozumiem, jak ktoś sobie jakieś tam niedoskonałości usuwa, e, typu nie wiem, jakieś pryszcze czy coś, no bo to nie zawsze to jest, tak samo jak celulit, powiedzmy, że do pewnego poziomu też on może być tak okresowo, powiedzmy, że jest większa retencja, to jest trochę więcej celulitu, mniejsza retencja, mniej celulitu, więc jakby ja to jeszcze kumam, nie, bo bez przesady, też nie, nie róbmy z siebie kurwa taki, że wie, wiecie, że w, w najgorszej swojej odsłonie się będziemy pokazywać, bo nie o to chodzi. Ale porównywanie się do ludzi w internecie jest po prostu głupie, bo oni sami tak po prostu nie wyglądają. Także musicie o tym pamiętać, brać to pod uwagę, bo czasami naprawdę można się zdziwić. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, co wy myślicie w ogóle o takich rzeczach, typu właśnie jakieś filtry na Instagramie, photoshopy czy inne takie. Wyślijcie to dalej, żeby ludzie byli świadomi tego, co się dzieje w internecie. Zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro.